Witajcie, moi drodzy, pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie w tym nowym dniu. Dzisiaj tak mniej więcej od godziny piątej rano nieprzerwanie pada deszcz, a właściwie nie pada, tylko leje się takimi gęstymi strumieniami na ziemię. Różne są dni w naszym życiu. Są dni słoneczne i dni deszczowe, są dni wietrzne i dni takie spokojne. To oczywiście dotyczy pogody, ale także naszego takiego samopoczucia, naszego nastawienia do rzeczywistości. No różne mamy chwile, czasem się budzimy tacy pełni energii, pełni entuzjazmu, a czasami ojejku, jak ciężko z tego łóżka wstać, kiedy sobie pomyślimy, co nas czeka. Czasem budzimy się wyspani, wypoczęci, a czasem z takim bólem głowy. Kochani, jednak w tej zmienności naszego samopoczucia, w tej zmienności pogody, w zmienności nastrojów, najbardziej istotne jest, aby to, co wewnątrz nas, pozostawało niezmienne. Abyśmy nieustannie trwali wszczepieni w Chrystusa. To jest istota, to jest podstawa naszego życia, to jest podstawa tego, że będziemy mogli każdy dzień dobrze wykorzystywać, dobrze przeżywać, niezależnie od tego, jak się będziemy czuć. I czasem zrobimy w tym dniu więcej, a czasem mniej. Czasem nie będziemy w stanie wykonać jakiegoś założonego planu, ale każdy nasz dzień możemy wypełnić miłością. I czasem będą to takie bardzo konkretne czyny, a czasem czyny takie wydawałoby się malutkie, niepozorne. O tym wszczepieniu w Chrystusa, o tym, jak to bardzo ważne jest w naszym życiu, mówi dzisiaj pierwsze czytanie, czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Kolosan. Posłuchajcie, moi drodzy. Bracia, jak przyjęliście naukę o Chrystusie Jezusie jako Panu, tak dalej w Nim postępujcie. Zapuśćcie w Nim korzenie i na Nim dalej się budujcie i umacniajcie się w wierze, jak was nauczono, pełni wdzięczności. Baczcie, aby ktoś was nie zagarnął w niewolę przez tę filozofię będącą wierutnym oszustwem, opartą na ludzkiej tylko tradycji, na żywiołach świata, a nie na Chrystusie. W Nim bowiem mieszka cała pełnia, bóstwo na sposób ciała, a zostaliście napełnieni w Nim, który jest głową wszelkiej zwierzchności i władzy. I w Nim też otrzymaliście obrzezanie, nie z ręki ludzkiej, lecz Chrystusowe obrzezanie, polegające na zupełnym wyzbyciu się grzesznego ciała, Jako razem z Nim pogrzebani w chrzcie, w którym też razem zostaliście wskrzeszeni przez wiarę w moc Boga, który Go wskrzesił. I was umarłych na skutek występków i nieobrzezania waszego grzesznego ciała, razem z Nim przywrócił do życia. Darował nam wszystkie występki, skreślił zapis dłużny przygniatający nas nakazami. To właśnie, co było naszym przeciwnikiem, usunął z drogi, przygwoździwszy do krzyża. Dzięki niemu po rozbrojeniu zwierzchności i władz jawnie wystawił je na pokaz, powiódłszy je w triumfalnym pochodzie. Kochani, któż może dać nam siłę do dobrego wykorzystania chwil, które tutaj mamy na ziemi? Któż może nas umocnić do czynienia miłości, jeśli nie ten, który jest pełnią, w którym jest cała pełnia, który usunął wszelkie przeszkody z drogi człowieka, przygwoździwszy je do krzyża. Kochani, Chrystus jest pełnią. Jest tym, który usunął nam wszelkie przeciwności z drogi, przeciwności grzechu, przeciwności śmierci. Usunął nam to wszystko, przygwoździwszy to wszystko do krzyża. To wszystko, co nam przeszkadzało w rozwijaniu skrzydeł, by wznosić się ku Bogu, by patrzeć w niebo, Chrystus usunął nam z drogi i w Nim możemy naprawdę zwyciężać każdego dnia. Nawet tego dnia, kiedy nam się nic nie chce, nawet tego dnia, kiedy jest taka bardzo brzydka pogoda, nawet tego dnia, kiedy jest w nas jakiś ból, jakieś rany po tym, co się dokonało może w jakiejś odległej przeszłości, albo może w dniu poprzednim, albo może przed chwilą. Chrystus jest w stanie to wszystko pokonać w nas. Dlatego tak bardzo ważne jest, abyśmy zapuszczali w Nim korzenie. Moi drodzy, piękny to obraz. Zapuśćcie w Nim korzenie, pisze święty Paweł, i na Nim dalej się budujcie. Zapuszczać korzenie w Chrystusie to tak stopniowo scalać się z Nim, to każdego dnia poświęcać czas na to, aby się do Niego przybliżać. To każdy dzień zaczynać od takiego zwrócenia się ku Niemu, od powierzenia tego czasu, który przed nami, właśnie Jemu, moi drodzy. To może być jakaś chwila, to może być jakieś naprawdę krótkie zdanie, to może być dłuższa modlitwa, w zależności od tego też, ile mamy czasu, ale tak bardzo ważne jest to, żeby rozpocząć dzień z Chrystusem i żeby ten dzień przeżywać razem z Nim, żeby odnosić wszystko, co robimy, do Niego, żeby starać się zastanawiać: Chryste, jak Ty byś postąpił w tej sytuacji? Moi drodzy, wiele jest takich dylematów w naszym życiu, ja przynajmniej mam wiele takich dylematów, szczególnie wtedy, kiedy no, zmagam się z jakimiś trudnymi sytuacjami. Szczególnie wtedy, kiedy zastanawiam się, moi drodzy, jak postąpić, aby miłość zakrólowała. Czasem są takie trudne sytuacje, gdzie nie wiemy, czy lepsze będzie milczenie, czy lepsze będzie powiedzenie czegoś, czy lepsze będzie przeproszenie, czy lepsze będzie poczekanie z tym przeproszeniem. Naprawdę y, są takie sprawy w naszym życiu, które nie są oczywiste i kiedy odnosimy to wszystko do Chrystusa, kiedy wołamy do Niego o pomoc, no to jesteśmy w stanie to rozwiązywać w duchu miłości. Bo On przecież zawsze przychodzi z odpowiedzią, zawsze przychodzi wtedy, kiedy ta odpowiedź naprawdę jest nam potrzebna. Kochani, w tym budowaniu na Chrystusie, w tym zapuszczaniu w Nim korzeni, bardzo ważna jest też taka czujność. Tutaj mamy powiedziane, że baczcie, aby ktoś was nie zagarnął w niewolę przez tę filozofię będącą wierutnym oszustwem, opartą na ludzkiej tylko tradycji, na żywiołach świata, a nie na Chrystusie. Kochani, jeżeli ludzie chcą budować bez Chrystusa, to to, co oni proponują, nie może być czymś trwałym, jeżeli odrzucają Chrystusa, bo moi drodzy, co innego jest nie znać Chrystusa, a co innego jest po prostu wyrzucać Chrystusa ze swojego życia i próbować tworzyć takie filozofie, takie ideologie, które po prostu są dalekie od Chrystusa. Nie powinniśmy w coś takiego nigdy wchodzić. Pamiętając o tym, że Chrystus jest fundamentem, że w Nim jest właśnie ta pełnia. Przypominajmy sobie zawsze to, że w Chrystusie jest pełnia. I moi drodzy, jeżeli my jesteśmy ludźmi ochrzczonymi, to my zostaliśmy zanurzeni w śmierci Chrystusa, ale także w Jego zmartwychwstaniu. Ten stary człowiek obumarł, a narodził się nowy człowiek, który dąży ku głębszemu poznaniu Boga, który wyrywa się ku górze, który żyjąc tu na ziemi ciągle pamięta, jakie jest jego powołanie, gdzie jest jego dom, gdzie jest jego ten prawdziwy dom, w którym pozostanie na wieki. Także pamiętajmy o naszym chrzcie i pamiętajmy o tym, żeby właśnie codziennie wpuszczać te korzenie naszego życia w Chrystusa, żeby zrobić coś takiego, co nas w tym Chrystusie po prostu będzie trzymało, czyli właśnie modlitwa, czyli msza święta, czyli Eucharystia, czyli no miłość, miłowanie, praktykowanie miłości wobec tych, których Bóg stawia na naszej drodze.
I moi drodzy, tak umocnieni będziemy mogli też iść do świata i głosić innym Chrystusa, bo przecież jesteśmy do tego powołani. W dzisiejszej aklamacji przed Ewangelią jest takie zdanie: nie wy mnie wybraliście, ale ja was wybrałem, abyście szli i owoc przynosili. Kochani, jesteśmy powołani do tego, aby iść, aby przynosić owoce, ale sami z siebie tych owoców nie przyniesiemy. No musimy mieć te korzenie wpuszczone w tego, który daje nam życie, w tego, który podtrzymuje nasze życie, w tego, który uzdalnia nas do miłości. Tak jak roślina nie jest w stanie wydać owoców, jeśli nie będzie miała korzeni wszczepionych w glebę, jeżeli w tej glebie nie będzie składników odżywczych, wody, ona nie będzie w stanie wydać owoców. Tak samo my, nie będąc wszczepionymi Chrystusa, żyjąc obok Niego, a nie w Nim, też nie będziemy w stanie wydawać owoców, bo my jesteśmy, moi drodzy, ludźmi ochrzczonymi. Jesteśmy Chrystusowymi ludźmi. Więc musimy też pielęgnować w sobie to bycie Chrystusowym, bycie Chrystusową. Kochani, w dzisiejszej Ewangelii według świętego Łukasza mamy piękny obraz powołania dwunastu apostołów. Posłuchajcie tego fragmentu. Pewnego razu Jezus wyszedł na górę, aby się modlić i całą noc trwał na modlitwie do Boga. Z nastaniem dnia przywołał swoich uczniów i wybrał spośród nich dwunastu, których też nazwał apostołami. Szymona, któremu nadał imię Piotr, i brata jego Andrzeja, Jakuba, Jana, Filipa, Bartłomieja, Mateusza, Tomasza, Jakuba, syna Alfeusza, Szymona z przydomkiem Gorliwy, Judę, syna Jakuba i Judasza Iskariotę, który stał się zdrajcą. Zszedł z nimi na dół i zatrzymał się na równinie. Był tam liczny tłum jego uczniów i wielkie mnóstwo ludu z całej Judei i z Jeruzalem oraz z nadmorskich okolic Tyru i Sydonu. Przyszli oni, aby go słuchać i znaleźć uzdrowienie ze swych chorób. Także i ci, których dręczyły duchy nieczyste, doznawali uzdrowienia. A cały tłum starał się go dotknąć, ponieważ moc wychodziła od niego i uzdrawiała wszystkich. Kochani, ja dzisiaj sobie próbowałam wyobrazić tą sytuację, kiedy Jezus wraz z tymi wybranymi apostołami schodzi z góry i staje na równinie i widzi liczny tłum, liczny tłum jego uczniów i wielkie mnóstwo ludu z całej Judei i z Jeruzalem oraz z nadmorskich okolic Tyru i Sydonu. Widzi tych, którzy przyszli go słuchać, tych, którzy przyszli znaleźć uzdrowienie ze swych chorób, tych, których dręczyły duchy nieczyste. Widzi to Jezus, ale widzą te tłumy także uczniowie, już teraz apostołowie, ci, którzy zostali wybrani, powołani do tego, aby z mocą głosić Ewangelię, aby iść do tych ludzi i głosić im Chrystusa. Kochani, to musiało być niezwykłe doświadczenie. Wyobraźcie sobie, że jesteście z Jezusem na górze, dokonuje się coś niesamowitego, zostajecie wybrani, a później schodzicie na dół i widzicie całe rzesze ludzi, którzy potrzebują Chrystusa. I to wy jesteście tymi, którzy mają zanieść Chrystusa tym ludziom. To musiało być dla apostołów coś niesamowitego, moi drodzy, ale coś jednocześnie bardzo przekraczającego ich. Tylu ludzi, a ich tylko dwunastu. Zobaczcie, czy oni mogli oprzeć się na sobie i pójść i czynić to? Prędko pewnie by się zniechęcili. Prędko by się przekonali o swojej słabości, o tym, że nie mają na tyle mocy, aby ciągnąć to dzieło dalej. Oni poszli za tym powołaniem tylko dlatego, że wierzyli, że moc Chrystusa będzie z nimi. Tylko dlatego, że wiedzieli, że Chrystus nie opuści ich, że będzie prowadził przez nich to dzieło, że oni będą narzędziami w Jego ręku. Moi drodzy, wielkie dzieło i mały człowiek. Wielki tłum i niewielka garstka. Ale w tej niewielkiej garstce jest siła pochodząca od Boga. Jest Boże tchnienie. Jest obecność Boga i oni mogą dlatego iść. I oni dlatego poszli, moi drodzy, w świat. I zobaczcie, że w tym wszystkim jest niezwykła wolność, moi drodzy, że Chrystus ich powołuje, ale jednocześnie oni odpowiadają w swojej wolności na to powołanie. Oni decydują się przyjąć to powołanie. Zobaczcie, że Judasz Iskariota sprzeciwił się temu powołaniu. W wolności odrzucił to powołanie. W tym powołaniu Chrystusa jest wolność. I nas także powołuje Chrystus w całkowitej wolności, moi drodzy. My możemy Bogu powiedzieć nie. Ale do czego to nas doprowadzi, kiedy my powiemy Bogu nie?
Ale możemy też powiedzieć tak i wszczepieni w Niego iść i razem z Nim krzewić miłość na tym świecie. Nie własną siłą, nie własną mocą, ale Jego siłą i Jego mocą. To jest dla mnie, moi drodzy, niezwykłe, bo ja wiem, że każdy z nas może zrobić coś dobrego na tym świecie. Każdy z nas może uczynić ten świat troszeczkę lepszym, jeżeli wokół siebie zasieje miłość. Jeżeli tym, którzy są wokół niego, da kroplę miłości, napoi tych ludzi kroplą miłości. My nie jesteśmy apostołami w takim ścisłym znaczeniu, natomiast jesteśmy posłanymi, jesteśmy posłanymi do tego, by głosić Ewangelię. Jesteśmy posłani. Apostoł z greckiego, apostolos to znaczy wysłannik. Wysłannik Boga. Wysłannik, który ma przybliżać ludziom Boga, który ma tych ludzi pozyskiwać dla Chrystusa, który ma, który ma ogłaszać dzieła Boże, który ma ukazywać, kim jest Bóg, jak wielki jest Bóg, jak dobry jest Bóg, który ma objawiać miłość i moc Bożą w świecie, który ma głosić Ewangelię z mocą. Moi drodzy, nie jako taką, wiecie, o no jakaś tam propozycja, propozycyjka taka, no taka, taka jakaś, no może dla kogoś będzie przydatna. Nie, Ewangelię głosimy z mocą. To jest Słowo Boże. To jest słowo, które leczy, które przynosi odnowienie życia, które ze śmierci przeprowadza do życia. To jest słowo, które ma moc. I głoszenie Ewangelii ma się dokonywać też, moi drodzy, w takim właśnie przekonaniu, że ja nie idę sobie z jakąś tam propozycyjką właśnie, ja nie idę z jakąś tam jedną z wielu, ja idę z dobrą nowiną, z tym, co może przemienić ten świat, co może przynieść ludziom życie, co może przynieść ludziom prawdziwe szczęście, wyzwolenie. Bo Chrystus przybił te wszystkie przeciwności, te wszystkie nasze ograniczenia do krzyża i w Nim jest nasze zbawienie i w Nim jest nasza wolność. I my możemy to ogłosić światu, a świat tego potrzebuje, moi drodzy. To, co ja widzę dzisiaj w tej Ewangelii, właśnie ten tłum oczekujący Chrystusa, spragniony Chrystusa, To jest dzisiejszy świat, który właśnie nawet sobie nie zdaje z tego sprawy, że potrzebuje Chrystusa, bo ci ludzie, którzy tam stali, oni wiedzieli, że Chrystus ma moc, tak? Że Chrystus może ich uzdrowić, że Chrystus ma słowa życia. Oni to wiedzieli, bo oni doświadczyli tego na własnej skórze. Ale w dzisiejszym świecie ilu jest takich ludzi, którzy w ogóle nie słyszeli o Chrystusie? Moi drodzy, tutaj w Holandii naprawdę wielu jest takich ludzi. Ja już wam o tym nieraz mówiłam. Tutaj są dzieci, które wychowują się w całkowitym oderwaniu od religii, które nie wiedzą, kim jest Chrystus, kim jest Maryja. U Faustynki w klasie, moi drodzy, tylko trzy osoby były u komunii, pierwszej komunii świętej. Faustynka, jeszcze jej jedna koleżanka Polka i jedna Holenderka. Więc zobaczcie, jaka jest potrzeba. Tylko że ci ludzie sobie często nie zdają z tego sprawy, że potrzebują Chrystusa. I to jest właśnie smutne. Bo jak ktoś wyciąga dłonie, tak, i mówi Chryste ratuj, i wie nawet, że może do Chrystusa wołać o ratunek, to chyba jest lepiej, nie? Niż wtedy, kiedy człowiek nawet nie wie, gdzie ma szukać pomocy. Dlatego jesteśmy potrzebni temu światu. I to nie jest przesada, co jest w Piśmie Świętym napisane, że jesteście solą ziemi, jesteście światłem świata. My mamy, moi drodzy, jako ludzie wierzący, naprawdę wiele do zaoferowania temu światu. Mamy do zaoferowania temu światu to, co jest najważniejsze. Naprawdę. I nie wstydźmy się Ewangelii, nie wstydźmy się być świadkami Chrystusa. Nawet kiedy będzie nas to kosztowało. Odrzucenie, wyśmianie, jakieś takie zaszufladkowanie. Nie wstydźmy się, ci apostołowie poszli, oni byli takimi zwykłymi ludźmi, oni byli tacy jak my, moi drodzy. Oni mieli swoje problemy, wielu z nich też miało no, takie trudne cechy charakteru. Każdy z nich był inny, każdy miał inną osobowość, inny charakter, moi drodzy, inny temperament. Ale poszli, poszli za Chrystusem, bo wiedzieli, że On ich uzdolni do wykonania tego dzieła, do którego ich zaprosił. I to jest właśnie najważniejsze. Zdawać sobie z tego sprawę, że to nie ja muszę być doskonała, żeby iść i głosić Chrystusa. To Chrystus jest doskonały i On poprowadzi mnie, uzdolni mnie do tego. Kochani, także myślę, że powinniśmy się wszyscy wziąć do roboty. Oczywiście nie głosimy Chrystusa z taką, wiecie, wyższością, że ja wiem, a ty nie wiesz.
Głoszę Chrystusa zawsze z miłością, z miłością. W odpowiednim też momencie, kiedy widzę, że serce człowieka się troszkę otworzyło, kiedy jest taka sytuacja, która pozwala mi ogłosić tę Jego miłość. Kochani, myślę, że będziemy na dzisiaj już kończyć. Pozwoliłam sobie nagrać ten odcinek w pokoiku Faustynki, więc ma ona swój udział w głoszeniu Ewangelii. Posłuchajcie jeszcze mojego wiersza, moi drodzy. Posłani. Wokół całe mnóstwo cierpiących, poranionych grzechem, nieznających Ciebie dusz, a pośród nich garstka uczniów Twoich, Panie, garstka tych, których posyłasz, by szli do świata i Twoją miłość nieśli mu. Czyż są mądrzejsi, lepsi od pozostałych? Czy jest w nich coś, czym wyróżniają się? Oni zwykli, najzwyklejsi, tacy jak inni, z jednym wyjątkiem, w Ciebie wszczepili życie swe. Wiedzą, że bez Twej pomocy nie mogą uczynić nic, ani kochać, ani nauczać, ani oddychać, ani śnić. Dlatego każdego dnia siadają u stóp Twoich, oczekując łaski Twej. Karmią się ciałem przenajświętszym, na Twego ducha otwierają się, a później idą do codziennych zajęć, do rodzin, do bliźnich swych, by pośród burz, słońca, radosnej i smutnej chwili czynić to, czego chcesz Ty. Kochani, trzymajcie się cieplutko i pomyślcie dzisiaj o tym, co możecie zrobić, aby jeszcze bardziej zakorzenić się w Chrystusie. Zróbcie dzisiaj chociaż jedną taką rzecz, jakiś taki mały wysiłek podejmijcie, aby wpuścić jeszcze głębiej swoje korzenie w Chrystusa. Trzymajcie się cieplutko. Z Panem Bogiem. Pa!